Poprzednio w totalnej porażce. W Nowej Funlandii czuliśmy się jak ryba w wodzie. Dosłownie! Dla waszej informacji, tego nie było w scenariuszu odcinka. Ten koleś ma talent do krzywdzenia zwierząt. W każdym razie D J niechcący został ostatnim zawodnikiem drużyny zwycięzców. Ale w tym przypadku po prostu nie mógł przegrać, bo Alejandro i Heather pomagali mu na każdym kroku. To już było chore. Ostatecznie starcie pomiędzy D J-em a drużyną Chris jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo słodki i skończyło się remisem. Ale oszczędziliśmy Amazonki, bo finałem tego wyzwania była tylko homarowa wyżerka. Hmm, pychota! jedenastu uczestników ciągle walczy o milion baksów. Kto zgarnie cały szmal, a kto pójdzie na samo dno? Oglądajcie totalną porażkę w trasie!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Miło jest poczuć smak zwycięstwa.
Powiedział koleś, który lizał dorsza.
Tak właściwie to był remis. Od wygranej w Nowej Funlandii zacząłem wierzyć, że zgarnę też główną nagrodę. Dzięki mojej najdroższej Irenie. Ona uwolniła mnie od klątwy. To niesamowite! Dopóki u niej wszystko gra, u mnie też luzik!
Irena, nie sądziłem, że D J tak się przywiąże do tej ryby. Symbol, który namalowałem, trzyma się całkiem nieźle, a D J zyskał pewność siebie. To okropne <laughs> i wspaniałe.
O, to jest maseczka, a nie przekąska.
<laughs> No, dla mnie to jedno i to samo.
Owen, wiesz, jakie te siedzenia mają mocne sprężyny? Spójrz! A, wow, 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 wow!
Dlaczego musisz zawsze trafić w orzeszki?
Nie mogę uwierzyć, że znowu jesteśmy w tej norze. A Alejandro na pewno teraz przymila się do D J-a w pierwszej klasie. Głupek!
Jak już wygramy wyzwanie i wrócimy do pierwszej klasy, to wszystko tam będzie cuchnęło facetami.
Wolę to od przeciekających ścian, bez dwóch zdań.
Podjąłem decyzję. Zamierzam zerwać z Izzy raz na zawsze.
Nareszcie!
Ciągle ją lubię, ale ona jest taką...
Wariatką zaprzyjaźnioną ze sztućcami, która wielokrotnie naraziła nas wszystkich na niebezpieczeństwo utraty życia.
Smakuje jak pasta do butów!
Jest taka radosna.
A D J jest jedynym członkiem drużyny zwycięzców. Żeby nie był sam, z otwartymi ramionami przyjmiemy go do naszego zespołu, jeśli się zgodzisz.
Pewnie chcesz mieć przewagę liczebną nad Amazonkami, co, Kolo? Odpada.
A jeśli D J będzie chciał zmienić zespół jak Sierra i Izzy w Egipcie?
Żadnych zamian, bez dyskusji.
Nieważne. Wkrótce i tak pewnie nie będzie już drużyn.
Wcale nie. Koniec gadki. Spadam.
W porządku. Poradzę sobie. Dzięki Irenie nie jestem już przeklęty. Ostatnio przecież wygrałem.
Był remis!
No właśnie! Jeśli tak dalej pójdzie, to wszyscy razem dojdziemy do finału.
Nie mogę się już doczekać.
Miło by było mieć kumpli z drużyny. Ale dzięki Alejandro jestem teraz pod opieką bardzo silnego sojusznika, któremu mogę ślepo ufać.
Eee, nie mamy benzyny?
Eee, tak, przecież przehulałeś nasz budżet.
<clears throat> Uwaga, pasażerowie!
A, wszyscy umrzemy!
Kocham mamusię!
Izzy, musimy pogadać!
Chuck! Najpierw musisz mnie złapać! Ostatni na ziemi to zgniłe jajo! Ha!
O, ja... Nic mi nie jest! A, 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 przeżyłem! A, znowu trafiłaś mi w orzeszki.
Idealne lądowanie, nawet zadrapania.
Na wyspie są dwa lotniska wielkości znaczka pocztowego, a on w żadne nie trafił. Jakimś cudem to jest moja wina?
Wydałeś naszą kasę na odpicowanie swojej kabiny.
Chris! Owen i Izzy są ranni.
To mały pikuś, drobny wstrząs mózgu. Możecie zarodzić do moich dzwonków i zmartwić ich, żeby powiedzieli boczek.
Izzy i Owenowi nic nie będzie. Nasza podróż była ubezpieczona, więc pomoc jest już w drodze. Lekarz przyjedzie za parę dni.
A co będzie z nami?
No, skończyła się benzyna. Samolot to złom i nie mamy hajsu. Ale show musi trwać. Nie możemy zmarnować tych ujęć. To będzie przebój internetu.
Gdzie my jesteśmy?
Na Jamajce, Kolo! Co prawda mieliśmy w planie lądowanie w Ochos Rios, ale ponieważ ktoś nie nauczył się w porę szybować, będziemy musieli zorganizować zadania tutaj i to szybko. Musimy skończyć, zanim właściciel terenu upomni się o kasę za wynajem.
Nie powinniście planować budżetu na cały sezon?
Pewne rzeczy były droższe niż sądziliśmy, a luksusowe wanny z jacuzzi nie rosną na drzewach, ziom.
Chyba masz jakiś budżet awaryjny.
Wydałem na ostatnie tankowanie.
No to rewelacja.
Przebierzcie się, spotykamy się przy wodospadzie.
A, e, a? O, Izzy! Nie! To moja wina! Chciałem z nią zerwać, a to samolot rozerwał mi ją! To tak jakbym sam to zrobił podświadomie!
Owen, właśnie wymyśliłam wzór matematyczny na nieskończone podróże w czasie.
O, jest nawet gorzej niż myślałem!
<laughs> Ładna koszulka.
To jest dashiki, ziom.
<laughs> Tak, damskie dashiki.
Co?
Wyjaśnisz nam wreszcie nasze zadanie?
Wasze pierwsze wyzwanie nazwałem dzisiaj Wyłów skarb albo zgiń. Mieliśmy to kręcić w miejskim parku wodnym, ale ten zabójczy wodospad najwyraźniej będzie musiał wystarczyć.
Uuu, jeszcze jedno wodne wyzwanie?
Niestety. Chcesz odmówić paciorek?
Nie muszę, jestem przygotowany. Po tym jak prawie utonąłem w Nowej Fundlandii, ani na chwilę nie rozstaję się z kamizelką ratunkową. Prawda, partnerze?
Wyzwanie rozpoczniecie od spłynięcia tym jakże pięknym, ale bez wątpienia zdradliwym wodospadem aż do laguny poniżej.
Która jest pełna rekinów?
Nie. Węgorzy elektrycznych i rekinów. Członkowie zespołów będą na zmianę nurkować w tych niebezpiecznych wodach ile tylko sił w płucach w poszukiwaniu legendarnego skarbu piratów. A właściwie złotego łańcucha, który szef zakłada na wieczory karaoke. Zespół, który przyniesie mi biżuterię szefa, uzyska ogromną przewagę w następnym wyzwaniu. Życzę powodzenia! Szczególnie drużynie Jestem Super Mega Ultra w dechę słodki. Izzy i Owen są niedysponowani, więc będziecie musieli starać się jeszcze bardziej, żeby ich zastąpić.
Luzik, ziom. Tyler, to twój szczęśliwy dzień. Możesz ponurkować, brachu.
Odwrot! Zaraz.
Na szczęście nie potrzebuję inteligencji Tylera. Nie wiem, czy jakaś jego cecha w ogóle jest przydatna, ale jego inteligencja na pewno nie.
Czad! Zróbmy to!
To będzie mój dzień!
Życz mi szczęścia.
Do biegu gotowi połowić? Start!
O nie!
Mamo!
Dawaj, Cody! Pokaż rekinom, kto tu rządzi!
Nie widzę za dobrze pod wodą, ale w zamian natura obdarzyła mnie niesamowicie silnymi palcami. Ten potrafi podnieść czterdzieści kilo. Uuu, znalazłem łańcuch! O nie!
Już prawie! Ach, dobra, zdejmij kamizelkę. Uda ci się, brachu. Nie uda się? Dobra, musi być jakiś sposób.
Cóż za piękna sylwetka.
Co?
To nic osobistego!
Do trzech razy sztuka! Uhu, tak! O kurcze!
Ostrożnie, grubasko!
Mam go!
Kamień załatwi sprawę. Było blisko! Dobrze, że klątwa minęła.
Hej! Znalazłem! Tylko nie to!
A, za bardzo się opalę. Au! Znalazłam skarb!
Dobra, moja kolej!
On ma łańcuch.
Dzięki za dostawę!
Hej!
To nic osobistego!
Chyba na to zasłużyłem.
Ale my nie!
Mam skarb! Spójrz!
Amazonki wygrywają pierwszą rundę!
Tak!
Czy Owen, Izzy i Gwen dojdą do siebie? Czy szef naprawi samolot, żebym mógł się stąd wydostać, póki jestem młody?
A wylądowaliśmy tu w latach siedemdziesiątych. A, a, a!
Dowiecie się zaraz po przerwie. Oglądajcie totalną porażkę w trasie... Hej, a gdzie się podziała moja muzyka?
Hej!
Gwen, trzymasz się?
Krótka śpiączka jest dobra na wszystko. Przynajmniej nie jestem na słońcu. A co tam u was?
Mnie nic nie będzie! Piasek złagodził upadek, a dzięki mnie ocalał samolot. Lekarz powiedział, że zderzenie z samolotem odblokowało jakąś klapkę w mózgu Izzy. Jest teraz genialna, że aż strach.
Synteza równa się teleportacja. Oczywiście. I koniec z aeronautyką.
A, a po jakiemu to?
Nie mam pojęcia!
Wojsko?
Pożegnaj się, Izzy! Wojsko zabiera cię do domu na specjalne leczenie.
Izzy musi odejść z programu? Na zawsze? O, Izzy! Nie rozumiem, dlaczego chciałem z tobą zerwać!
Logiczne, nie jesteśmy kompatybilni. Ergo związek musi się rozpaść. Adieu.
Co? Czekaj! Izzy! A, a!
Drużyno Amazonek, dzięki temu, że znalazłyście skarb, w drugiej rundzie wyzwania będziecie miały prawo założyć to.
Kaski? Super! I co jeszcze?
Tylko takie małe zadanko, które nazwałem bobslejem do piekła! Tadam!
Odbiło ci?
No nie!
To będzie bolało?
Tak. Stażysta, który to testował, spędzi w szpitalu jakieś dziesięć miesięcy? Nie stać nas na bobsleje, więc będziecie zjeżdżać parami na wielkich deskorolkach, tak jak na bobslejach. Tor szefa prowadzi do basenu. Każda drużyna ma trzy przejazdy. Najlepsza suma czasów wygrywa. Gotowi?
Panie przodem!
Co?
Trzymasz się, Owen?
Tak, ale tęsknię za Izzy.
Przez nią wypadłeś z samolotu i prawie zginąłeś. A to wszystko tylko dzisiaj.
Prawda. Ona była nieprzewidywalna.
O nie.
O tak! Ta chwytająca za serce scena to idealny moment na piosenkę.
Jesteśmy w szpitalu!
Jeśli nie chcecie śpiewać, możecie od razu lecieć z Izzy.
Witała się, kiedy była tu, trącając mnie w genitalia. Mam przed oczami każdy wolny jej ruch. A mogła być też fatalna. O, Izzy, o, Izzy, bez ciebie mi źle. Moja Izzy, mała Izzy, czemu porzuciłem cię?
Tak właściwie to ona ciebie rzuciła.
Tak śmiała się i lubiła ugryźć mnie. Gdy kłopoty jakieś były, a były ciągle. <laughs> I tego mi brak, jak mówi mi dobranoc. Podwójnie w genitalia trącając. Au! O, Izzy, o, Izzy, bez ciebie mi źle. Moja Izzy, mała Izzy, czemu teraz nie macie? Czemu teraz nie macie?
Kurczę, D J, szkoda, że nie jesteś z nami. Od kiedy Irena ci pomaga, chyba nie sposób cię pokonać.
To mój plan!
Dlaczego jesteś dla niego taki miły?
Jest sam jeden. Czuję swoistą więź.
No i warto się było kłócić, szefie? Teraz musimy tylko czekać na przelew, żeby wreszcie się stąd wydostać. Super! Niech stażyści napełnią basen, to zrobimy tu sobie wakacyjną imprezkę, kolo!
Hej, czekajcie! Lekarz powiedział, że mogę wystartować!
Owen wrócił!
Ach, koniec wakacji.
Runda pierwsza. Drużyna Amazonek. Gotowi?
Gotowi! Nasz bobsleigh jest taki przytulny.
Więc wojsko wywiozło stąd Izzy?
Tak! Pewnie dlatego, że jest taka mądra. Podobno wymyśliła, jak podróżować w czasie.
czterdzieści siedem i trzydzieści sześć setnych to czas do pobicia. Drużyna, jestem nieziemsko obłędnie przesłodki?
O, to mi się nie podoba.
Zdaj się na instynkt. Gotowi!
O! A! A! A!
pięćdziesiąt osiem i czterdzieści dziewięć setnych. Drużyna Amazonek wciąż prowadzi z bezpieczną przewagą. Zwycięzcy gotowi?
Drużyna zwycięzców gotowa! Ale super!
czterdzieści pięć sekund i jedna setna. Mamy nowego lidera! Po pierwszym zjeździe prowadzą zwycięzcy.
E, wszyscy jesteśmy na dole. Nie musisz używać megafonu.
A może ja to lubię? Runda druga!
Podobno twoi prawnicy dokładnie przestudiowali kontrakt. Chris nie może nas zabić, prawda?
Według mojego nie. Ale kto wie, co jest napisane w twoim?
Kaski chyba jednak się przydają. Wynik dziewczyn to pięćdziesiąt sześć i dwadzieścia osiem setnych. Lepiej niż chłopaki w pierwszej rundzie, ale zbyt dużo, żeby wygrać. Drużyna, jestem odlotowo ultra nieziemsko słodki?
A! A!
A, utknąłem!
Szybciej, wciągnij brzuch!
Dobra!
Całe pięćdziesiąt pięć sekund i szesnaście setnych. Już tylko cud może was uratować od przegranej. Zwycięzcy gotowi?
Naprzód!
Znowu porażka. Jakie to uczucie?
Nie mam pojęcia. Ja nigdy nie przegrałem.
czterdzieści cztery i trzydzieści siedem setnych. D J bije swój własny rekord i poważnie przybliża się do zwycięstwa. Runda trzecia.
Pytałeś, dlaczego jestem taki miły dla D J-a? Cóż, nie mogłem znieść jego cierpień. Widzisz, jaki jest teraz szczęśliwy? To dlatego, że namalowałem ten znak na Irenie. Żeby go przekonać, że pozbył się klątwy.
Zaraz, to znaczy, że D J wciąż jest przeklęty? Irena! Nie!
D J, nie chciałem, żebyś to usłyszał. Wybacz, przyjacielu. O, chciałem tylko pomóc.
Drużyna Amazonek, gotowi?
To nasza ostatnia szansa. Ty i ja. To przeznaczenie. Gotowi!
pięćdziesiąt trzy i czterdzieści jeden setnych po trzech rundach to będzie w sumie dwie minuty i trzydzieści siedem sekund. Nieźle, ale czy to wystarczy?
Znów mam zaufać swojemu instynktowi?
Nie! Wystarczy, że zasłonisz oczy i zaufasz mojemu.
Co tylko rozkażesz, Alejandro!
Faceci cudem wychodzą na prowadzenie z wynikiem dwie minuty i trzydzieści pięć sekund. Drużyna zwycięzców?
Lepiej tu zostań, Ireno, żeby nic ci się nie stało. Uhu! Naprzód zwycięzcy! Uwaga! Aaa! Skąd on się tu wziął? Aaa! Nie!
D J wypadł! Faceci wygrywają, a drużyna wiecznych przegranych musi się przygotować do swojej ostatniej ceremonii eliminacji. No wiecie, o ile D J przeżyje.
Tak!
Chyba zbratałeś się z niewłaściwą drużyną, D J. Ostrzegałam cię.
D J powinien mieć pretensje do Chrisa. To on nie pozwolił mu dołączyć do mojego zespołu. Papa, nic osobistego. <laughs>
A Izzy odpadła, więc dziś już nie będzie następnej eliminacji, prawda?
Nie. Do skoku wstydu tą drogą. Nie krępuj się, Kolo. Bez krzyku to już nie to samo.
Ech. Mamo!
Tak lepiej.
A, mrówki!
Dużo lepiej. Czy D J-owi uda się wytrzepać mrówki z majtek? I czy wydostaniemy się kiedyś z tej wyspy? Dowiecie się już w następnym odcinku Totalnej Porażki w Trasie!